Druga część magazynu sportowego w Radiu Dla Ciebie. Ze mną w studiu, przypominam, panowie Tomasz Sokołowski, Łukasz Broź, a rozmawiamy
Witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
o wczorajszych meczach naszych pucharowiczów. Mówiliśmy o Legii i zaczęliśmy rozmawiać o Pogoni Szczecin, która co prawda odpadła, ale pożegnała się godnie, pokonując Chęt 2-1 u siebie. I teraz tak, pytanie, czy waszym zdaniem ten dwumecz mógł się jednak potoczyć inaczej, Pogoń mogła realnie powalczyć o awans, czy jednak wynik tego pierwszego meczu też sprawił, że i rywal do rewanżu podszedł inaczej?
Arku, no to tyle scenariuszy możemy teraz rozpisać, co powiedziałeś, ale to na pewno ten pierwsze spotkanie i ta wysoka, wysoka przegrana Pogoni gdzieś to ustawiła. Błędy, które popełnili, no co najmniej przy trzech bramkach można było uniknąć, bo to błędy takie gdzieś własne. I jakby ten mecz wyglądał, trudno powiedzieć. Także tutaj tak samo i te rewanżowe spotkanie, nawet przy takiej porażce, jakbyś szybko zanotował jedną czy drugą bramkę, jak ono by się mogło potoczyć, czy Pogoń by nawiązała.
Mhm.
No także tego się już nie dowiemy, ale no w tym dwumeczu no musisz na wysokim i przeciwnik był, można powiedzieć, jeden z najmocniejszych akurat w tej fazie, że ty musisz dwa równe mecze albo nawet z takim przeciwnikiem zagrać najlepsze swoje spotkania, żebyś ty nawiązał walkę, żebyś miał szansę. A po pierwszym spotkaniu Pogoń się jakby pozbawiła tych szans i teraz snuć domysły, także i to się tyczy, i zaraz przejdziemy do Lecha, to się tyczy Legii czy Rakowa, no musisz dwa spotkania na wysokim poziomie i też ci to nie daje gwarancji, że ty przejdziesz.
Mhm. Mhm. Gdyby nie ta porażka wysoka, Łukasz, 0-5, czy jednak klasa rywala w tym momencie, no to nie jest poziom Pogoni?
Nie, mi się wydaje, że to też nie był rywal. Patrząc przez to, że w drugim spotkaniu zrobili 5 zmian, widać, że Pogoń się dobrze czuła w tym spotkaniu. Aczkolwiek no, przegrywając 5-0 na wyjeździe, no, to jest duża zaliczka, dlatego trener mógł sobie pozwolić na 5 zmian. Widać było po nich, że po prostu grają sobie swobodnie od początku i dali Pogoni w pierwszej połowie dużo. Pozwolili może dla Pogoni na dużo sytuacji, dużo stałych fragmentów gry, dużo zagrożenia. Więc jakby to się też skończyło w pierwszej połowie dwoma bramkami czy trzema. Różnie też mogło być, to jest piłka, nie? Tutaj za chwilę mogło być różnie, aczkolwiek trener i tak po pierwszej połowie zrobił już 3 zmiany tych zawodników, którzy grają tak, w pierwszym meczu grali, więc już też ruszył od razu, żeby za chwilę coś się może nie wydarzyło.
Widząc, co się dzieje.
No ale tak jak powiedział Tomek tutaj właśnie, że pierwsze spotkanie 5-0, no to dużo, dużo, duża strata, więc później ciężko jest odrobić i takich błędów w dwumeczu też nie można popełnić.
No tak, Pogoń odpadła, ale pozytywne informacje takie, że raz zwycięstwo, są też te punkty do rankingu. No i druga pozytywna sprawa to postawa bramkarza Bartosza Klebaniuka, o którym mówiliśmy dużo tydzień temu.
Zastanawialiśmy się, czy podniesie się po tamtym spotkaniu, trochę się o niego martwiliśmy. No i podniósł się. Wczoraj świetne spotkanie, świetna reakcja.
Tak. Widziałem u niego właśnie koncentrację. Na pewno mega, mega był bardzo skoncentrowany w pierwszej połowie i widziałem właśnie jego zagranie nogami z dwa i w punkt fajnie rzucił piłkę na kilkadziesiąt metrów i to było widać, że jest skoncentrowany, jest gotowy i te błędy, które popełnił wcześniej, wyrzucił z głowy i skoncentrował się na tym spotkaniu.
Tylko ja jeszcze dokończę, tylko właśnie ta pozycja bramkarza, chyba, czy się zgodzicie zaraz ze mną, że fajnie zagrasz jedno czy drugie spotkanie, dostaniesz szansę, ale tak musisz być skoncentrowany i wszyscy patrzą na ciebie. On zresztą po wywiadzie też mówił, że też się z tym źle czuje, cały czas to ma w głowie. To nie jest tak, że jesteś w stanie to wyrzucić i cały czas z nim to siedzi. On wie, że na takiej, nie chcę mówić, na bombie tykającej jest, że będą patrzeć na niego, co on nie zrobi i on musi sobie z tym poradzić.
No oczywiście, tak.
I tak, i to jest trudne i wiadomo, że zawodnicy chcą pomóc, kibice i tak dalej, ale on musi sobie sam pomóc przede wszystkim, tak, ciężką pracą, koncentracją, że no nie może na chwilę nawet gdzieś ta jego duża koncentracja, no gdzieś troszeczkę się obniżyć ten poziom, bo na tej pozycji no chwila nieuwagi możesz no wrócić do tego skąd...
Tak, ale tym meczu właśnie pokazał, że po prostu dał radę, nie? Że się skoncentrował i...
Tak, że coś jest, tylko wiesz, Łukaszu, to jest, każdy mecz musi być, każdy, taki ciężar, co on dźwiga jeszcze i z tym w głowa.
Tak. Zresztą jest młodym zawodnikiem, więc się uczy się tego tak naprawdę, nie?
Tak, i ty musisz, no i ty musisz być na tyle z tego jakby to troszeczkę wyrzucić poza tym, żebyś ty na każdym meczu, w każdej sytuacji szybko decyzję podejmował, bo na tej pozycji no każda chwila zawahania, no to kosztowna jest bardzo.
Tak, słówko jeszcze o tym, co działo się wokół niego po tym pierwszym meczu. W takich sytuacjach mam wrażenie, wychodzą z wielu osób te takie najgorsze rzeczy, bo zawsze najłatwiej jest kogoś zmieszać z błotem, zapominając, że jednak po drugiej stronie jest młody chłopak, który ma też swoje emocje, hektolitrami lał się ten hejt w internecie. Ale było też ogromne wsparcie, które ten piłkarz otrzymał od kolegów zespołu i też od innych sportowców i to było dobre.
No oczywiście, że tak. Widziałem, że Kamil Grosicki tam bardzo, bardzo mocno wspierał młodego zawodnika. No i tak powinna funkcjonować drużyna. Wspierać się po prostu, bo razem grają o jedno zwycięstwo w każdym kolejnym spotkaniu i to jest fajne, że się wspierają. Każdy popełnia błędy. To jest piłka nożna, to jest gra błędów tak naprawdę. Po tych błędach padają bramki właśnie i dobrze się trzymają razem i się wspierają. No, a hejt tak naprawdę w ostatnim czasie w różnych spotkaniach się wylewa się cały czas. Ludzie, i mi się wydaje, mówią o nim ludzie, którzy tak naprawdę nie doświadczyli tego w sporcie, nie albo w życiu i nie doświadczyli tego, nie zaryzykowali, nie poświęcili się czemuś, co tak naprawdę później może odzwierciedlać właśnie takie sytuacje, jak są na dzień dzisiejszy w sporcie i To tam, wiadomo, piszą różne osoby w internecie, którzy tak naprawdę, tak jak mówię, nigdy nie grali, tylko na komputerze, na FIFA i dlatego to tak wygląda.
Czy nawet w życiu zwykłym takim.
Tak, dziwię się, bo to nie tylko jakieś anonimowe osoby i fejkowe profile, tylko też ludzie z imienia i nazwiska, którzy mówią, że taki mecz już zakończył właściwie jego karierę. No ale nic, no, krytyka oczywiście tak, nawet ostra, ale hejt nie. Pogoni Szczecin i Bartoszowi Klebaniukowi życzymy oczywiście wszystkiego dobrego. Już na ligowych boiskach, może za rok będzie lepiej w europejskich pucharach. Wczoraj z pucharami pożegnał się też Lech Poznań, który przegrał ze Spartakiem Trnawa 1-3. No o ile, Tomek, na odpadnięcie Pogoni byliśmy przygotowani już od tygodnia, o tyle na porażkę Kolejorza no zdecydowanie nie.
Po tym, co zobaczyłem i w lidze, i w tym pierwszym spotkaniu, szczególnie w tej pierwszej połowie, to wydawało się, że Lech ma to wszystko gdzieś tam dobrze poukładane, dobrze przygotowany jest. Wiadomo, że zawsze jakieś problemy się znajdą, ale potrafią w meczach ligowych z tego wyjść. I pierwszą połowę, no, jedną z lepszych, jaką widziałem w wykonaniu Lecha ostatnio. Ale druga już połowa pokazała, że no, też i koncentracja, i podejście do tego spotkania, no i danie nadziei tą, że stracili tą bramkę na 2-1, no to pokazało, że no, nie to, że jadą pewni tego awansu, ale że jeżeli nie podejdą odpowiednio, to mogą mieć problemy, ale nie sądziłem, że mogą odpaść, o tak powiem, że to niespodzianka, na ile, no to pokazało to ten mecz, że nie weszli dobrze, a obrona przy tych trzech bramkach, które no, Lech stracił, no to katastrofalne zachowanie.
Mhm. Po tym pierwszym meczu być może Lech pomyślał, że skończy się jak z poprzednim rywalem. Też nonszalancko stracona bramka na 1-2, gdzie trochę tlenu dostał rywal. No tutaj dostał tlenu i już go wykorzystał w 100%.
Tak, oglądałem akurat nie całe spotkanie, ja oglądałem drugą połowę bardziej, więc było widać zaangażowanie zawodników Trnawy bardzo, bardzo mocne. Wierzyli, przede wszystkim wierzyli w to, że mogą tak naprawdę z Lechem awansować. Chyba czuli to na boisku tak naprawdę, że Lech dzisiaj nie jest dobrze dysponowany, że Lech to nie ten sam Lech z bułgarskiej. I wykorzystywali to umiejętnie na boisku. Mówimy o tych błędach cały czas indywidualnych i tutaj znowu były takie błędy indywidualne w polu karnym. Pięciu zawodników Lecha, przewrotka zawodnika z Trnawy, no coś niemożliwego tak naprawdę.
I piłka leciała, leciała, leciała i reakcja, i reakcja, tak.
I wszyscy patrzyli, właśnie o to chodzi, nie? I to jest zbyt łatwe, tym bardziej, że jest duża, duża liczba zawodników Lecha Poznań tak naprawdę w polu karnym, a stoi jeden zawodnik i oddaje tak łatwo strzał, no przepiękna bramka, no ale to jest dla mnie zbyt łatwe, zbyt łatwe i później tak naprawdę,
Łukaszu, ale każda bramka, którą stracił Lech, no to jest taka, no, można powiedzieć, łatwa, trochę i taktyczna, i trochę taka, nie przystoi takiej drużynie jak Lech.
no tak, no to właśnie o to chodzi, nie? Że Że po pierwszym spotkaniu nikt sobie właśnie nie wyobrażał z tego, że to tak się może, coś takiego się może wydarzyć. No, tym bardziej mówimy właśnie o dwóch równych meczach, nie? O tym podejściu, o tej determinacji w tych spotkaniach, o zaangażowaniu takim i koncentracji głowy. No i to gdzieś ucieka, nie? Ucieka nam trochę to w niektórych spotkaniach polskim drużynom.
Tak. Dla nas to co najmniej niespodzianka. Jesteśmy ciekawi, jakie reakcje panują na Słowacji, a tak się składa, że mamy już połączenie z naszym gościem. Przy telefonie Jan Mucha, były reprezentant Słowacji, były bramkarz m.in. Legii Warszawa. Dziś trener bramkarzy Slovana Bratysława. Cześć, Janku.
Cześć panowie, pozdrawiam was serdecznie.
Witamy cię serdecznie. Powiedz, jakie reakcje na Słowacji po tym sukcesie Spartaka? Czy to był sukces bardzo niespodziewany, czy jednak była wiara, że ten Lech jest do wyeliminowania?
No słuchaj, duża sensacja, to jest, trzeba sobie powiedzieć otwarcie, <laughs> sensacja, która na pewno się powtórzyła, tak, bo pamiętamy chyba 5 lat temu Legia tak samo odpadła i teraz odpadł Lech, który po prostu za dużo, chyba za dużo przekombinował w tym wszystkim, <clears throat> bo po prostu przyjechał na Słowację i po prostu ten mecz tak, chcieli chyba na stojąco wygrać i myśleli, że Trnawa się podda i będą i poproszą ich, żeby po prostu sobie strzelili brameczki.
Chciał na stojąco wygrać?
No i tak nie ma w piłce, no niestety. Wiadomo, Trnawa dużo słabszy zespół i jakościowo, i piłkarsko, ale po prostu jak dasz do tego serduszko, to po prostu to ci się na boisku po prostu zwróci i no i dużo sensacji, tak powiedziałem.
Tak, czyli mental mówisz, tak? Lech po pierwszym meczu już widział się w kolejnej fazie, a Spartak wciąż wierzył.
No oczywiście. No, tak jak powiedziałem, no po prostu to jest też mówię dla polskim mediów, że po prostu to będzie mecz, gdzie będzie Trnawa po prostu <clears throat> czekała na swoją okazję, będą grali i będą chcieli wykorzystać jedną, dwie okazje, no i to im się udało i w pierwszym meczu, i w drugim i są tam, gdzie są, bo po prostu Lech przyszedł wakacyjnie na ten mecz.
Mhm. Tak, to powiedz jeszcze, co się mówi na Słowacji, co się pisze po tym meczu, jakie są generalnie reakcje, emocje?
No, trzeba powiedzieć, że to jest pierwszy raz, to Trnawa przeszła trzecią rundę, także będą grali play-offa <clears throat> pierwszy raz jeszcze z takim przeciwnikiem. Tak jak powiedziałem, no, dla nich jest to duży sukces i będą grali dwa mecze teraz na Słowacji, bo Dnipro gra w Koszycach, także to oni będą mieli jakby warunki Wydaje mi się, że też wiadomo, że nie będą faworytem, a mają szansę <clears throat> jakieś tam na pewno do awansu.
Dwa w domu.
No i to na pewno by było super, bo my też jesteśmy jakby już w grupie Conference League i też będziemy walczyli o Ligę Europy i jakby jeszcze Trnawa wyszła, to by było dla słowackiej piłki olbrzymi sukces, bo po prostu tak się rzadko zdarza.
W Hajfie było za gorąco, żeby awansować?
I za gorąco i nie wykorzystaliśmy swojej okazji. Teraz mówisz o naszym meczu z Slovanem, tak?
Tak, tak. Maccabi Haifa, Slovan Bratysława w Lidze Mistrzów.
Tak. No po prostu byli o troszeczkę lepsi, no ale nie było to tak, że byli, nie wiem, o dużo lepsi, nie wykorzystaliśmy swojej okazji. I trzeba powiedzieć, że to nie jest przypadkowy zespół. Grali rok temu, grali w grupie Champions League, no i też ograli Juventus Turin, mieli Paris Saint-Germain, także ten zespół na pewno ma swoją jakość, no ale tutaj na tym poziomie już nie ma łatwych meczów, nie ma łatwych przeciwników.
A od kiedy jesteś? Bo ostatnio jak byłeś u nas, to jeszcze chyba nie byłeś w Slovanie. Czy już tam coś było, a nie chciałeś powiedzieć?
Tak, już coś było, nie mogłem się dogadać.
Tak. No wszyscy tak tutaj, no kunktatorstwo tutaj, nic nie powiem, nie powiem, tak, żebyśmy byli pierwszą stacją, nie.
<laughs> Nie mogłem się dogadać na kontrakcie. No a co będę mówił, wiesz, jak to jest w życiu, w piłce nożnej, dopóki nie masz podpisaną umowę, to są takie gdybanie, także nie byłem w kontakcie, rozmawiałem i po prostu się w końcu dogadaliśmy, no i pierwszy mój mecz był, pierwsza runda, wyjazd do Luksemburga. No i jestem od 5 tygodni także w klubie, no i walczymy też dla nas jakby był priorytet wejść w jakąś tam grupę, no to nam się udało, no ale wiadomo, że tutaj no chcielibyśmy być w Europie, bo rok Slovan był ostatnie 3 lata z rzędu, był w Conference League, no i chciałoby się po prostu i do tej Ligi Europy zerknąć, także zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
Chcecie w Lidze Europy być. Ja jeszcze chciałbym cię zapytać, czy ty byłeś jeszcze wtedy, pracowałeś w Legii, jak Legia grała z Midtjylland?
Nie, jeszcze wtedy grałem w piłce, także byłem poza Legią, oglądałem tylko, nie byłem.
A oglądałeś może Legię? Nie, nie oglądałeś chyba, co?
Ja byłem wczoraj na meczu Legii, także tak jest.
O!
No to jest Bratysława, Wiedeń jest 45 minut, także to nie jest tak daleko i
To co tam się działo? A, o zobacz.
mi w środę wylądowaliśmy z powrotem, no i ja wczoraj byłem, przyznam wcześniej, byłem na meczu.
Czy ty w ogóle sobie mogłeś, czy ty grałeś w takim kiedyś spotkaniu?
Takim szalonym?
No to spotkanie naprawdę było szalone, ale było bardzo fajne, widowiskowe i ja się bardzo cieszę, bo byłem z chłopakami wcześniej na kawce po południu, przyjechałem.
<laughs> I dlatego tak grali później, no.
No może i tak grali, ale wiadomo, że Wiesz, jak to jest, wygrywasz 0-2, no i nie powinieneś dopuścić do
0-3 nawet.
No.
a 0-3 nawet, także nie powinieneś dopuścić do czegoś takiego, także
Czyli to koncentracja, nonszalancja, tak można powiedzieć?
no wydaje mi się,
Czy Legia inne ma problemy według ciebie?
że kontrolujesz mecz i powinieneś go tak jakościowy zespół taki mecz nie może dopuścić do takiej, nie powiem, że dramy, ale po prostu powinieneś to spokojnie skontrolować do końca, bo dominujesz i jesteś lepszy, no i po prostu już tam ta psychologia w tej głowie ci mówi, że a ci zero się nie może nic wydarzyć i tak na końcu dnia to tak czasami tak po prostu jest. No ale to jest wszystko w głowach niestety.
Tak, Jan Mucha dziś w Slovanie Bratysława jako trener bramkarzy, ale jeśli jest okazja, to nie odpuści szansy, żeby zobaczyć na żywo Legię Warszawa. Tak było wczoraj. Wielkie dzięki, Janku, za rozmowę i mamy nadzieję do zobaczenia rychło w Polsce.
Tak.
Będziemy się uśmiechać.
Będzie to troszeczkę trudniej teraz, ale powodzonka wszystkim, pozdrawiam was serdecznie, mam nadzieję, że się szybko widzimy kiedyś.
Tak.
Dzięki serdeczne,
No, wszystkiego dobrego.
Cześć, pozdrowionka.
powodzenia też w ostatniej fazie, w której Slovan trafił na Aris, czyli zespół, który odpadł z Rakowem Częstochowa. To pierwsze spotkanie 24 sierpnia. A no tak, zeszliśmy znowu na Legię, a zakończmy jeszcze temat Lecha Poznań. Zgadzamy się, że panowie na stojąco chcieli przejść przez ten mecz? Czy tu jeszcze jakieś powody?
No, coś w tym jest, ale mnie to dziwi właśnie, że ta zaliczka nie była tak duża, tak naprawdę to jednobramkowa.
Jakby 3-0 prowadzili, a to było tylko 2-1.
I takie podejście, nie? I to mnie właśnie zadziwia, że zamiast zagrać takie same spotkanie jak na Bułgarskiej, to po prostu Lech sobie trochę chciał obok tego meczu, tak to wyglądało, przejść. Nie wiem, czym to było spowodowane, czy to jakieś przygotowanie, czy mental, czy co innego. Tak naprawdę no, zbyt łatwo i to tylko dało kopa Trnawie po prostu do tego, żeby po prostu i uwierzyli w to, że mogą to wygrać.
Lech przełożył swój mecz w lidze, więc jeśli chodzi o zmęczenie, to nie możemy mówić o takim argumencie.
No chyba nie, Arku, ale to też nie, Łukasz też dużo powiedział, ale to też nie wiemy, jak jest w głowach zawodników, co siedzi, jakie przygotowanie, czy dobór zawodników był odpowiedni, bo jak w przerwie schodzi środkowy lewy obrońca i lewy obrońca, no to też pokazuje, że gdzieś jest, Lech ma problem, tak? I te sytuacje, do których dopuścił i zachowanie przy tych sytuacjach, no to też jest karygodne, tak? A to, że Ishak nie jest w tej formie, co był w poprzednim sezonie, no to też pokazuje, że czy Welde, czy Marchwiński, to trochę jest za mało. To trochę jest za mało jakości jak na Lecha. I
Teraz się mogą skupić na lidze. A jeśli chodzi o przekładane spotkania, to też informacja właściwie sprzed niecałej godziny. Ekstraklasa poinformowała, że Legia swoje spotkanie przełożyła w szóstej kolejce. W szóstej kolejce Legia miała zagrać z Pogonią Szczecin i to spotkanie miało się odbyć 27 sierpnia. Zamiast tego to spotkanie będzie 26 lub 27 września. Także taka informacja sprzed dosłownie chwili. A na koniec zostawiliśmy sobie jeszcze Raków, który się nie zatrzymuje. Druga wygrana z Arisem Limassol, tym razem 1-0. Wygrana, jak piszą portale, w cypryjskim piekle, bo też temperatura mordercza. Pytanie ogólne, właściwie jaka jest tajemnica, sposób Rakowa, że jest w tych pucharach tak konsekwentny, że wciąż rywale jednak solidni, a nie potrafią znaleźć sposobu na Częstochowian.
To chyba ta solidność jest, jako cała drużyna jest zdyscyplinowana w defensywie. Jeżeli ktoś nie wróci, to za niego już widzę, już chłopak zasuwa, tak, do danej strefy, gdzie jest zagrożenie. I dobór personalny i też młodość trenera Szwargi, który wszedł w buty Marka Papszuna, no to też jest właśnie, pokazują te mecze, że jest na odpowiednim miejscu, że zna zespół, plus transfery, plus pomysł na grę, realizacja tego. I taką rzecz pamiętam w meczu z Karabachem, że wchodzi Nowak, kontuzja była Yeboaha, on wchodzi bodajże w 30 minucie, a w 75, czyli w 60 minucie, czyli grał, można powiedzieć, pół godziny czy trochę więcej, dostaje zmianę. Czy też było widać, że on nie wszedł dobrze w ten mecz i też wyglądał. Także nie boi się podejmować jakichś takich...
I to jest ważne bardzo, no. To jest bardzo ważne, że trener patrzy na całokształt zespołu, nie?
Tak, i tutaj właśnie i...
Jak, na wynik, na zespół, jak to ma wyglądać, nie?
Tak, coś i reaguje, tak, i reaguje. I można powiedzieć troszeczkę kopiuj wklej tego meczu z Karabachem wyjazdowego teraz, co pokazała Raków, że mieli swoją sytuację. Tam miał Yeboah, tu miał Piasecki, niewykorzystana i za chwilę właśnie czekają na tą swoją jedną sytuację i dostali ją. Kapitalnie Tudor w Karabachu, akcja, tutaj z wolnego daje, ale cała rzecz, dyscyplina no, w obronie, no to właśnie to się rzuca w oczy, spokojne rozgrywanie, ale oczywiście no, Aris miał swoją szansę w pierwszej połowie, bo to, co powiedziałeś, ja bym dodał, nie temperatura, tylko wilgotność była.
Niektórych...
Tu była kluczowym, tak?
Wilgotność bardzo duża, tak?
I dali, i po tej pierwszej połowie niektórzy nie widzieli, jak drzwi do szatni, żeby ktoś im mógł otworzyć, bo nie widzieli na oczy. To jest niesamowite.
Mhm.
Podobna sytuacja, jak wspomniałeś, z Karabachem. Też niektórych to może irytować, jak gra Raków w tych rewanżach, bo faktycznie defensywa i kontrolowanie tego wyniku, już kolejny trener tam gdzieś próbuje szpileczkę wbijać trenerowi Rakowa, że no jak chcecie tak grać, no to jest wasza sprawa, ale to z futbolem nie ma nic wspólnego, ale umówmy się, na ich miejscu pewnie graliby tak samo, gdy prowadzili i mieli okazję bronić tego wyniku. Trzymamy kciuki teraz na rozkładzie FC Kopenhaga, więc też rywal w zasięgu i trzymamy kciuki, żebyśmy znowu mieli klub polski w Lidze Mistrzów. A na koniec jeszcze jedno pytanie. Chciałem wrócić do Pogoni Szczecin, ponieważ informacja, którą podał kanał sportowy w blokach Jacek Góralski, który miałby dołączyć do portowców. Jakie to byłoby wzmocnienie, biorąc też pod uwagę, że trochę miał ostatnio rozbrat z futbolem.
Blisko ma, nie? No to już bardziej takie pytanie, bardziej z cyklu. Ciekawe, co z Jackiem tak naprawdę. Czy jest zdrowy, czy przygotował okres przygotowawczy, czy będzie bezpośrednio od razu wzmocnieniem kadry i pierwszego zespołu Pogoni. Ale no, <clears throat> jeżeli jest tak i że jest po całym okresie przygotowawczym i jest zdrowy, no to na pewno ciekawy transfer dla Pogoni do środka pola, bo wiemy, że Łęgowski odszedł do Włoch, więc też pewnie szukają zawodnika gotowego i doświadczonego do środka pola, więc liga będzie ciekawsza.
No tak, to co Łukasz już powiedział, to tylko dodać, w jakiej dyspozycji jest. A wiemy, że trening nie zastąpi meczu i te obciążenia są dużo, dużo większe dla organizmu. Jeżeli dojdą pod względem finansowym, no to na pewno ciekawy transfer. Szkoda, że tak późno można powiedzieć, bo można było to wcześniej załatwić, ale to Pogoń ma swoje problemy, tak? Czy ma środki na pozyskanie? Zobaczymy, gdzie się spotkają, czy to już jest praktycznie już jest tylko testy medyczne i już jest załatwione, czy coś więcej, czy dopiero Jacek rozgląda się i jakby ma kilka ofert na stole i tylko wybierze najbardziej atrakcyjną dla niego, dla rozwoju, tak, niż pierwszą lepszą, jeżeli tak jest, bo to nie tylko chyba Pogoń jest zainteresowana, żeby właśnie Góralski dołączył do ich klubu.
I krótko na koniec jeszcze a propos najbliższej kolejki Ekstraklasy. Hitów żadnych nie ma, ale o Legię chciałem zapytać, która podejmuje Koronę Kielce, czyli ekipę, która sobie słabiutko radzi w tym sezonie. Tydzień temu wpadka, spuszczenie po Omice. Dobry moment, żeby z Legią się mierzyć, która ma gdzieś z tyłu głowy puchary.
Mi się wydaje, że dla Korony chyba to jest najlepsze spotkanie, na jakie mogli trafić, kiedy przyjeżdżają na Legię trochę zmęczoną ostatnim spotkaniem w Wiedniu i I jestem bardzo właśnie ciekawy, jakie będzie podejście drużyny z Warszawy na te spotkanie. No wiadomo, Korona będzie chciała zagrać jak najlepiej pewnie, ale to też będzie ustawione bardziej
Defensywnie.
defensywnie i będzie wyczekiwała na jakiś kontratak. Więc na to się na pewno legioniści, mi się wydaje, muszą nastawić. No i jestem ciekaw, no z chęcią przejdę się na spotkanie i zobaczę właśnie.
Tak, to spotkanie przy Łazienkowskiej w niedzielę o 20. Zobaczymy, czy uda się Legii zaskoczyć, chociaż po tej wpadce z Puszczą kibice chyba nie pozwolą, żeby gdzieś koło tego meczu bokiem przejść. A na dziś kończymy magazyn sportowy. Łukasz Broź, Tomasz Sokołowski, dzięki serdeczne panowie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobrego dnia życzę.
Pozdrawiam.
To wszystko na dziś w magazynie sportowym. Arkadiusz Błaszczyk, kłaniam się. W Radiu dla Ciebie teraz wiadomości.
Sponsorem audycji jest bank PKO SA.